Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy film jest przeznaczony dla paletomaniaczek i paletomaniaków. Ja nie ukrywam, że mam wielką obsesję, jeżeli chodzi o palety cieni i jest to element makijażu, który lubię robić najbardziej. W paletach szukam wielu rzeczy, nie tylko formulacji, ale też bardzo ciekawej kolorystyki i nie ma znaczenia, czy taką kolorystykę mam już w swojej kolekcji, czy nie. No przy tej ilości palet, którą posiadam, niemożliwością jest, żebym czegoś nie posiadała, ale czasem jest tak fajne zestawienie, że robię miejsce na kolejną paletę. I w dzisiejszym odcinku postanowiłam pokazać Wam dziesięć palet, których nie kupiłam i których żałuję, że nie mam w swojej kolekcji. W znakomitej większości są to palety limitowane, których nie jestem w stanie już dostać. Oczywiście mogłabym spróbować kupić je z drugiej ręki, ale raz, że kosztują w niektórych przypadkach kilkaset dolarów. Ale szczerze mówiąc nie jest też tak, że jakbym te palety miała teraz przedstawione przed sobą, wszystkie dziesięć, i byłaby opcja, że mogę je kupić, zakładamy, że mam na to budżet i tak dalej. Nie wiem, czym się na to zdecydowała w tym momencie, ponieważ czasem jest tak, że dana paleta podoba nam się w danym momencie naszego, nie wiem, życia i wtedy ma dla nas sens. Nie wiem, czy gdybym te palety mogła kupić dzisiaj, czy bym tak naprawdę, wiecie, pociągnęła za spust i naprawdę je kupiła, ale są to palety na pewno, które chodzą mi gdzieś po głowie i czasami sobie wspominam i mówię, ach, może mogłam kupić tą paletę. Jeżeli chodzi o kilka z nich, yy, sprawdzam dalej Poshmarka, czy takie na, nasze tutaj Vinted i sprawdzam, czy są może dostępne, czy nie. No i jeżeli pewnie pojawiłaby się w odpowiedniej cenie, to pewnie bym kupiła, ale nie o tym dzisiaj, czy kupiłabym, czy nie. Są to generalnie palety, których nie kupiłam i żałuję. I jako że nie mam ich w swojej kolekcji, to przesiądę się troszeczkę na bok i będę Wam tutaj wrzucać zdjęcia tych palet, żebyśmy wiedzieli, o czym mówimy, prawda? Kolejność jest totalnie losowa, także na to nie patrzcie. Pierwsza paleta, o której chciałam powiedzieć, to jest Shroud Cosmetics i paleta Moonfall. To jest spełnienie marzeń, jeżeli chodzi o kolorowe palety jesienne, przynajmniej według mnie. Jest absolutnie przepiękna. Jeżeli dobrze pamiętam, ona wyszła w, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W momencie, w którym ja byłam w rozjazdach, nie wiem, czy byłam w Polsce, coś się generalnie działo, nie miałam totalnie czasu się na niej skupić. Wyprzedała się bardzo szybko. Później restock był w lutym w tym roku, gdzie znowu byłam w Polsce i jak jestem w Polsce, to ja tak naprawdę nie śledzę aż tak bardzo wszystkiego, co się dzieje w sferze makijażowej, bo mam tyle innych rzeczy na głowie, że nie mam po prostu na to czasu. I znowu mi sprzed nosa ta paleta uciekła. W momencie, w którym nagrywam, w dalszym ciągu jest wyprzedana, ale istnieje jakaś tam szansa, że zostanie ponownie wprowadzona do sprzedaży, bo z tego co wiem, to nie miała być paleta limitowana. Generalnie cienie, które są w tej palecie, istniały już u Shroud Cosmetics jako single, natomiast było tak duże nimi zainteresowanie, że Po jakimś czasie marka zdecydowała się zrobić je w nowej formulacji, w tej formulacji, w której były palety i wydała właśnie te single w formie palety. Także, no nie wiem, nie chce mi się wierzyć, żeby nie wróciła ta paleta. I jeżeli chodzi o Shroud, tutaj chyba z wysyłką było słabo. Wiem, że moje poprzednie dwie palety Shroud, które posiadam, zamawiałam z koleżanką i jakoś tymi <laughs> kosztami wysyłki się dzielimy. Natomiast tutaj chyba ona nie była zainteresowana albo miała te single, nie pamiętam. W każdym razie ta paleta jest jedną z tych, które potencjalnie kupiłabym, jeżeli pojawi się jeszcze raz w sprzedaży, bo jest naprawdę przepiękna. I z tego, co widziałam na, na swatchach, na recenzjach, to naprawdę, słuchajcie, ślinotok. Ślinotok, jak patrzę na te swatche. Druga paleta, o której będę mówić, na pewno się już nie pojawi, bo jest to współpraca firmy Melt i Beetlejuice. I dokładniej mówię tutaj o palecie Waiting Room, ponieważ w tej współpracy ukazały się dwie palety, jedna bardziej fioletowo-zielona, natomiast druga, właśnie ta Waiting Room, była taka szaro-burgundowo-czerwona i ona jest po prostu genialna. Jest nieco powtarzalna, jeżeli chodzi o kolory, te niuanse kolorystyczne nie są jakieś ogromne, ale nie wiem, coś takiego ma w sobie, że bardzo chciałabym ją posiadać. To jest współpraca z dwa tysiące dwudziestego roku, także nie wróci, nie ma szans. Ze współpracami tak niestety jest, że jeżeli się kontrakt skończy, no to trudno. Te dwie palety właśnie z tej współpracy są czasem dostępne na takim naszym kanadyjskim Vinted, ale chodzą po tak dwieście dolarów zwyż. I podoba mi się ta paleta, ale nie na tyle, żeby kupić paletę sprzed, no umówmy się, trzech lat, czyli trzyletnią formulację za dwieście dolarów. No, no, aż tak nie. <laughs> Natomiast jeżeli mogłabym ją kupić w cenie oryginalnej, świeżą, tak, bo dodrukowaliby z jakiegoś dziwnego powodu, to zapewne zdecydowałabym się na nią. I pierwsze dwie palety, o których mówiłam, są to palety marek indie, natomiast na mojej liście są też marki e, tak zwane mainstreamowe. I właśnie teraz będzie jedna z tych palet, mowa bowiem o palecie od Charlotte Tilbury i paletka nazywała się Fire Rose. Myślę, że fani Charlotte już wiedzą, o co chodzi, natomiast ci, którzy nie wiedzą, był to quad, który został wydany w listopadzie dwa tysiące dwudziestego. Wyprzedał się jak świeże bułki i nie wrócił do tej pory. Nie wiem dlaczego. Nie kojarzę, żeby to miała być tak wielka, limitowana paleta, biorąc pod uwagę też, że inne palety Charlotte, które w teorii mają być limitowane, zwłaszcza te świąteczne, duże, w dalszym ciągu są dostępne, to nie wiem, dlaczego ten jeden quad nie jest. Może to marketing? Kto wie, ale minęły już trzy lata, więc jakby to był marketing, to wydaje mi się, że jednak po jakimś, nie wiem, pół roku rzuciliby znowu tą paletę na sprzedaż, no ale niestety nie.
Czemu żałuję? Ponoć formulacyjnie była to totalnie najlepsza paleta od Charlotte i jest mi bardzo przykro, że nie było dane mi zaznać tej formuły. Ja generalnie formułę Charlotte lubię, nie jest to absolutnie jakaś moja top, top, czy na tym samym poziomie co Natasha, ale jest bardzo przyjemna, taka bezproblemowa, bym powiedziała. Tutaj natomiast mieliśmy mieć większy pigment, bardzo dużą kremowość, no i te piękne kolory. O, dzień dobry. Mamy gościa, tak? No chodź. No co jest? Ojeju. Świeci ci w oczka, tak? W końcu się pojawiła. Eee, także tak, tej palety od Charlotte jestem świadoma, że nie dostanę. Jej nawet nie widzę na różnych portalach takich sprzedażowych, typu właśnie Vinted. Także nie wiem, czy ci, którzy ją kupili, tak bardzo ją polubili, że ją trzymają, nikt jej nie chce sprzedać, czy po prostu czekają, bo wzrasta na wartości. Nie mam pojęcia, ale jeżeli ktoś z Was ma tą paletę, to błagam, powiedzcie mi, czy ona jest warta tego myślenia po latach jeszcze o niej, czy, czy powinnam ją po prostu wyrzucić z pamięci. Kolejna paleta taka mainstreamowa, która uciekła mi sprzed nosa, to NARS Climax i jest to przepiękna paleta, jak dla mnie jesienna, jesienno-zimowa. Pojawiła się na rynku w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wtedy chyba było dużo jakichś takich launchy, które przyciągały moją uwagę i ta paleta podobała mi się, ale jednak poszłam z innymi markami, z innymi produktami i tej nie kupiłam. Ona czasem pojawia się w jakichś randomowych miejscach. Widziałam ją na pewno na początku tego roku gdzieś, ale nie kupiłam jej, bo właśnie nie wiedziałam, czy już jej czas przeminął, czy będę dalej nią tak podekscytowana, jak byłam te dwa lata temu. I boję się tego trochę, szczerze mówiąc, w tych paletach właśnie, czy to limitowanych, czy paletach, które przeszły mi koło nosa. Boję się tego rozczarowania. W tej chwili w mojej głowie te palety są oczywiście idealne, genialne i dlatego żałuję, że ich nie mam, ale możliwe, że gdybym w tej chwili je kupiła, to byłabym rozczarowana. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dlatego nawet jeżeli któraś pojawi się w sprzedaży, to nie potrafię powiedzieć z taką stuprocentową pewnością, że je kupię, bo trochę bym się chyba bała, że te, to ta moja bańka pęknie. Nie wiem, nie wiem naprawdę. E, następna paleta, wracamy do Indii, Nomad Haunted Europe. To jest paleta, której e, żałuję, że nie kupiłam, bo ją chciałabym posiadać również z takich względów, e, powiedzmy, że sentymentalnych. To, co ja właśnie bardzo cenię w marce Nomad, to te destynacje, te miejsca, którymi oni się inspirują.
I nie ukrywam, że pierwsza paleta, którą od nich kupiłam, czyli ta inspirowana Whistler w Kolumbii Brytyjskiej w Kanadzie, raz, że podobała mi się kolorystyka, ale to, co spowodowało, że w końcu spróbowałam tej marki i no, kupiłam pierwszą paletę, to było właśnie miejsce, któremu ta paleta była poświęcona. I no, Haunted Europe brzmi wspaniale, przyznacie chyba. I trochę żałuję, że jej nie mam. Nomad w późniejszym czasie wydał drugą paletę, taką europejską powiedzmy, nazywającą się Royal Europe. I tą paletę kupiłam na ostatniej wyprzedaży. Pojawi się film z nią, albo już się pojawił, jak to nagrywam. Jeszcze się nie pojawił, ale nie wiem, jak to będę puszczać. W każdym razie będzie z nią film z makijażem, z tą paletą, także z drugiej strony teraz jak o tym myślę, to mam już europejską paletę od Nomad, więc może, więc może to Haunted Europe powinnam z głowy wyrzucić. I chyba tak będzie, ponieważ czuję się dziwnie usatysfakcjonowana z tą paletą europejską, którą mam, e, tą Royal. I tą Haunted Europe chyba mogę, mogę odpuścić, tak w myślach. Nie żeby była dostępna do zakupienia, bo nie jest, jest już wycofana ze sprzedaży i marka powiedziała, że już jej więcej nie będzie. Oni zresztą widzę, że robią takie czystki w, swoich, w swoim portfolio, ponieważ kolejne trzy palety są teraz na wielkiej wyprzedaży, chyba najtańsza za dziewięć dolarów, bo po prostu wycofują te palety i, i nie będą już dostępne. Biorąc pod uwagę to, jak bardzo ich formuła zmieniła się na przestrzeni ostatnich lat, myślę, że to jest dobre posunięcie. Zamiast wydawać te same, w sensie starsze palety z nową formułą, po prostu je wycofują i tworzą nowe już z tą nową, ulepszoną formułą. Także ja to popieram. Następna paleta, a tak naprawdę dwie, bo umieszczam je razem, są to współprace marki Little Cosmetics i Teresy z kanału Teresa is Dead. I pierwsza paleta ukazała się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i nazywała się Little is Dead, a potem rok później ukazała się druga część, druga paleta Teresy o nazwie Teresa is Little. W ogóle sama nazwa, uważam, obu tych palet jest genialna i fajne takie połączenie marki i youtuberki, jaką jest Teresa. Ona jest bardzo specyficzna, nie wiem, czy ją oglądacie, dajcie mi znać. Ja na początku pamiętam, kiedy odkryłam w ogóle jej kanał, byłam taka, wiecie, oburzona wręcz tym słownictwem, którego ona używa i sposobem bycia takim bardzo specyficznym, ale z czasem naprawdę bardzo ją polubiłam i teraz chętnie ją oglądam. Jest naprawdę bardzo zabawna. No i niestety obie jej palety są w tej chwili niedostępne. Na pewno jedną chociaż z nich chciałabym kiedyś mieć.
Nie powiem, że kolekcjonuję palety, które są we współpracy z kimś, ale jeżeli kogoś oglądam i lubię, to staram się wspierać też właśnie kupując tę ich współpracę. Mam dwie palety ze współpracą z Anielką Nyqvist, mam też współpracę z Lauren May Beauty, którą bardzo lubię, albo y, też tą paletę z Annette, z kanału Annette's Makeup Corner. Coś tam jeszcze by się znalazło. Ale w każdym razie staram się wspierać, jeżeli wiem o tym i, i paleta mi się też podoba, to czemu by nie? Tutaj z Lethal nie wiem znowu co się stało, przespałam, nie kupiłam. No i teraz żałuję. I tutaj nie jestem pewna, czy one wrócą, czy nie. Znowu współpraca, czyli w teorii kontrakt, jeżeli się skończył, to już nic nie wróci. A z drugiej strony na stronie Camera Ready, gdzie ja jako osoba mieszkająca w Kanadzie może zamawiać Lethal, bo, bo z Lethal, czyli z Niemiec, czasem mam większe opłaty, a tutaj Camera Ready jest w Stanach, więc jest mi czasem łatwiej. Tam na stronie z jedną z tych palet, teraz już nie pamiętam którą, chyba tą drugą, jest napisane, że coming soon. Także nie wiem, czy to jest błąd na stronie, czy rzeczywiście jeszcze się pokaże. Zobaczymy. I kolejna paleta to również współpraca. To są właśnie te palety, które jak umkną, to niestety no, wiele się zrobić nie da. I to jest współpraca Oden's Eye i Judy. Może pamiętacie, dwa lata temu była właśnie pierwsza taka większa współpraca Oden's Eye z youtuberkami, influencerkami, jak zwał, tak zwał. I w tej współpracy pojawiły się trzy palety z trzema właśnie youtuberkami. Ja kupiłam dwie z nich, właśnie te bardziej kolorowe. Natomiast jedna właśnie od Judy, która była najbardziej neutralna, tą odpuściłam. Nie wiem w tej chwili w sumie dlaczego, bo noszę też neutralne kolory, ale jakoś tak mówię, a po co mi brązów i, i takiego typu kolorów mam aż nadto. I kupiłam te dwie kolorowe, z których jestem bardzo zadowolona i generalnie formulacyjnie są świetne. W ogóle Oden's Eye jest świetne, ale te paletki we współpracy właśnie też były bardzo dobrej jakości. I dlatego teraz żałuję, że nie mam też tej palety we współpracy z Judy. Bo trosze jest to też kwestia tego, że no jestem kolekcjonerem palet i brakuje mi właśnie jednej palety z tejże kolekcji. No ciężko, ciężko, ale wiem, że ona już nie wróci, także tutaj też muszę jakoś odpuścić, poklepać się po ramieniu i iść dalej. Ale no nauczona doświadczeniem, jeżeli widzę jakąś limitowaną paletę od Oden's Eye, to zazwyczaj ją kupuję. Tak też było z tymi dwoma paletami na święta, które wydaję w poprzednim roku. Kupiłam je, mimo że dużo wtedy jakoś kupowałam i tak mówię, kupić, nie kupić. Wiecie jak to jest, zwłaszcza w tym okresie przedświątecznym, to jest jakiś szał, ale zamówiłam je i jestem bardzo szczęśliwa, bo są genialne i chętnie po nie sięgam, tylko no, poza kamerą, bo jako że to jest to produkt limitowany, to Podobno ludzie nie lubią, jak pokazuję limitowane palety na YouTubie. Dajcie mi znać, co Wy o tym myślicie. To też jest bardzo ciekawe. Jako osoba oglądająca uważam, że właśnie powinno się pokazywać też te palety limitowane, których już nie ma w sprzedaży, ponieważ no, w sprzedaży kiedyś były i sporo ludzi jednak je kupiło i chciałoby się, nie wiem, może zainspirować, co z tymi paletami można zrobić, albo sobie w ogóle o nich przypomnieć, że się ma je w kolekcji. Natomiast jako osoba, która tworzy takie treści, mam wątpliwości. Także tutaj bardzo Was proszę o pomoc. Kolejna paleta to jest paleta od Terra Moons, czyli znowu marki indie. Jest to marka indie, która specjalizuje się w cieniach pojedynczych i jedyna paleta, jaką wydaje do tej pory, pojawiła się w okolicach Halloween w zeszłym roku. Nazywała się Cosmic Wonder Palette i ta paleta, słuchajcie, była, ona była stworzona dla mnie. Ona kolorystycznie jest idealnie stworzona dla mnie. Terra Moons uwielbiam, czyli formulacyjnie też, też dla mnie, kolorystycznie dla mnie i dlaczego jej nie mam? Nie wiem. Nie wiem. To znowu było tak, że zbiegło się to w czasie z innymi paletami, które kupowałam. Nie wiem, czy nie z tymi paletami od Clarity Cosmetics, gdzie również są turkusy i niebieskości. I być może pomyślałam sobie, że po prostu za dużo tych samych kolorów kupuję naraz. Miałam też, szczerze mówiąc, nadzieję, że ta paleta będzie trochę dłużej dostępna. Nie kojarzę ni-, żadnej informacji, że to jest paleta jakaś limitowana. Ostatnio jak patrzyłam na stronie, to te single nawet nie są dostępne z tej palety, co już w ogóle wywołało u mnie wielkie zdziwienie, bo mówię, okej, palety nie ma, ale pewnie single z tej palety są dostępne. No nie są. Także tutaj nie wiem, co się dzieje, o tym muszę coś doczytać, bo coś mnie ominęło, ale naprawdę, jeżeli Terra Moons wyda następną paletę, czy to będzie mm, przywrócenie tamtej, czy zupełnie coś nowego, to już tutaj kupuję w ciemno. Naprawdę. To, to, to tego żałuję. Tego naprawdę żałuję, bo jakość Terra Moons jest y, genialna. Ostatnie dwie palety są bardziej mainstreamowe. Pierwsza z nich, czy tam przedostatnia już, to jest Huda Beauty, o dziwo. Ja nie jestem jakąś wielką wielbicielką Hudy, jej formulacje uważam są w porządku, ale nie są tak dobre jak inne, które posiadam. Natomiast jej mała paletka Gold Obsessions miała w sobie to coś. Było to generalnie zestawienie dziewięciu kolorów złota, szeroko pojętego, z kilkoma nudziakami tu i ówdzie. I to była limitowana paleta wydana z okazji, nie wiem, jakichś urodzin Cult Beauty, coś związanego z Cult Beauty i tylko tam była dostępna z tego, co kojarzę. Było to jakieś trzy lata temu, więc aż tak dobrze nie pamiętam. I pamiętam, że bardzo mocno o niej myślałam. Tylko że znowu mówię, Huda, Huda robi naprawdę świetne zestawienia kolorystyczne. Czasem idzie za bardzo w stronę różową, ale to To już pominę, ale ma naprawdę jakąś smykałkę do zestawiania kolorów. I tutaj mimo tego, że była to paleta, no paleta w złotach, wow, wcale nie jest to odkrywcze, prawda? A jednak coś w niej takiego było, że, że bardzo chciałam ją kupić. Natomiast zamawianie z Kanady z Cult Beauty jest bardzo kosztowne i tutaj no, nie mogłam tego usprawiedliwić zwyczajnie. Miałam nadzieję, że może pojawi się później na stronie Hudy albo może w Sephorze, że to takie tylko, wiecie, gadanie, że to jest limitowane. No ale nie. <laughs> Jest naprawdę limitowana. Nie widziałam jej później nigdzie indziej. Widziałam ją tylko na stronach typu właśnie Vinted, tam się pojawiała, ale znowu nie wiedziałam, czy chcę jej aż tak, biorąc pod uwagę, że nie jest to moja ulubiona formuła. Myślę, że jakby Natasza wyszła z czymś takim, to już bym szykowała kartę kredytową. I słuchajcie, ostatnia paleta, o której dzisiaj będę mówić, jest to paleta od Burberry i ona była wydana na święta bodajże nie w zeszłym roku, tylko w jeszcze poprzednim, albo właśnie w zeszłym roku. Sprawdzę to, może gdzieś tutaj napiszę, bo w tej chwili nie mam akurat tego, nie mam zapisanego z jakiejś, z jakiejś dziwnej przyczyny. I jest to paleta, która pamiętam nie była dostępna w Kanadzie jako takiej, natomiast mogłam ją ściągnąć ze Stanów. Z tym, że ze Stanów ta wysyłka była jakaś tragiczna i, i znowu był to okres przedświąteczny, dużo wydatków, prezenty i tak dalej. I po prostu mówię, a nie potrzebuję jej aż tak bardzo. Natomiast myślę o niej po dzień dzisiejszy. I jeżeli ta marka wyda jakąś paletę w tym roku i będzie mi się podobać, to tutaj już nie będę zważać na koszta, tylko po prostu ją kupię. Ta paleta z, no powiedzmy, poprzedniego roku nie jest nigdzie dostępna, przynajmniej ja jej nigdzie nie widziałam. Jedna z moich internetowych koleżanek ma tą paletę i naprawdę mówi o niej bardzo wysoce. Także wierzę, że formuła jest też bardzo dobra. No ale to znowu, to jest ta kolorystyka, tak? Kolorystyka, która w jakiś sposób wzbudza we mnie inspirację i chęć malowania się. I nie ma znaczenia to, że ja już te kolory w swojej kolekcji mam. Bo jeżeli wyciągnę, nie wiem, cztery palety, pięć palet i stworzę to samo, to nie jest to samo jak usiąść z jedną paletą i zrobić makijaż. Nie wiem, czy Wy też tak macie, czy nie, ale czasem widzę takie filmy dupe this palette albo sprawdźmy, czy mamy już te kolory, tak, w swojej kolekcji. Generalnie osoby biorą palety czy cienie pojedyncze, które posiadają i starają się odwzorować jakąś paletę, która na przykład dopiero wychodzi na rynek i w ten sposób usprawiedliwiają to, że nie muszą kupować tej palety, bo już mają te kolory, albo odwrotnie, nie mają tych kolorów, więc mogą pozwolić sobie na tą paletę. Ja bym tak nie mogła. Nie mówię, że jest coś w tym złego, bo absolutnie nie jest, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli muszę wyciągnąć, no niech będzie więcej niż dwie palety na raz, to już opłaca mi się kupić tą kolejną. Bo dwie to zdarza mi się często łączyć, zwłaszcza teraz, kiedy tą Kolekcję mam jaką mam i po prostu mam tych palet dużo. Raczej staram się używać tych dwóch palet naraz, bo, no bo mi szkoda. <laughs> Szkoda mi, chcę też jak najwięcej je wykorzystać, chcę sobie przypomnieć, czy mi się podoba, czy nie. Jeżeli nie używam jakiejś palety bardzo długo, to po prostu czas przekazać ją w świat dalej. A tak używając na przykład dwóch naraz mogę się nacieszyć podwójnie. Tak do tego podchodzę. Dajcie mi znać, czy są palety, których Wy żałujecie, że nie macie z tego czy innego powodu. I co myślicie o właśnie o paletach limitowanych? Czy przeszkadzają Wam treści na temat palet limitowanych już po czasie, jak nie można ich kupić, czy wręcz przeciwnie? Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!